Kontrola w związku. Zdrowy związek to taki, który wspiera, który powoduje, że idziesz do góry, że się rozwijasz. W momencie, kiedy jesteś w jakikolwiek sposób kontrolowany, to to jest związek toksyczny. Kontrolowanie może być oczywiście ekonomiczne, czyli wydzielanie określonej puli pieniędzy na Twoje potrzeby. I nie mówię o zachciankach, ale o potrzebach i to jest przemoc ekonomiczna wówczas. Niestety jeszcze zdarza się tak, że bardzo duża część osób nie jest zabezpieczona finansowo, nie jest samodzielna, niezależna finansowo. W przypadku problemów nie ma gdzie się wyprowadzić, na przykład brak jest mieszkania, nie ma wykształcenia odpowiedniego, nie ma doświadczenia, ponieważ na przykład zajęła się dziećmi i nie ma doświadczenia zawodowego, żeby podjąć pracę i móc się z niej utrzymać. Niestety w przypadku osób toksycznych bardzo często jest ten fakt wykorzystywany i zależność jest wykorzystywana do tego, żeby mieć kontrolę w związku. Punkt drugi. Kontrola wolności osobistej. Ograniczanie na przykład spotkań ze znajomymi w ten sposób, że są duże awantury, duże sceny zazdrości, ograniczanie kontaktów z rodziną, dyskredytowanie przyjaciół i rodziny. Osoba, która znajduje się w takiej sytuacji, często rezygnuje, ponieważ zaczyna wierzyć, wątpić, bądź też boi się reakcji, czy też chce zachować spokój, dobre relacje, więź z partnerem. Taka kontrola również wybrzmiewa w takich sytuacjach, jak trzeba o określonej godzinie iść spać, trzeba jeść określone potrawy, trzeba robić to, co chce dany partner, który jest tutaj tą osobą, która utrzymuje kontrolę. Punkt trzeci, kontrola emocjonalna, która wyraża się m.in. w takich rzeczach jak umniejszanie, dyskredytowanie emocji i potrzeb, nieszanowanie słowa nie, wyszydzanie, obrażanie, obracanie ważnych rzeczy w żart, zrzucanie winy, przenoszenie złości. I kończąc temat kontroli, przeczytam tutaj prawa człowieka według Fenterheima. Punkt pierwszy. Masz prawo do robienia tego, co chcesz, dopóki nie rani to kogoś innego. Masz prawo do zachowania swojej godności poprzez asertywne zachowanie, nawet jeśli rani to kogoś innego, dopóty, dopóki twoje intencje nie są agresywne, lecz asertywne. Masz prawo do przedstawiania innym swoich próśb, dopóty uznajesz, że druga osoba ma prawo odmówić. Istnieją takie sytuacje między ludźmi, w których prawa nie są oczywiste. Zawsze jednak masz prawo do przedyskutowania tej sprawy z drugą osobą i wyjaśnienia tej wątpliwości. I punkt ostatni. Masz prawo do korzystania z swoich praw. Nikt nie zadba o twoje prawa. Ty sam możesz to zrobić.